Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Po co przytachałem ten kamień? Będzie mi dziś potrzebny. Bo wiecie co? Co ma kamień wspólnego z chlebem? Ano dużo. Pozwólcie, że przyniosę coś jeszcze. Tak. Teraz chcę położyć obok kamienia chleb. Co ma wspólnego kamień z chlebem? Kamień służy do budowy, kamień może przeszkadzać na drodze, kamieniem nawet kogoś można zabić. A chleb? Chleb to jest nasze pożywienie. Dlaczego więc złączyłem te dwie ważne rzeczy? Otóż w Ewangelii na pierwszą niedzielę Wielkiego Postu są takie słowa. Przeczytam króciutko tylko jedno zdanie. Diabeł rzekł do Jezusa: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby stał się chlebem. Odpowiedział mu Jezus: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek. To jest pierwsze kuszenie. Są jeszcze dwa inne kuszenia. Jak ktoś chce, proszę sobie doczytać. W każdym bądź razie patrzymy dzisiaj na kamień i na chleb. I tak sobie myślę, ileż to kamieni jest na świecie, które mogły stać by się chlebem. Nikt by głodny nie był. Przecież tyle kamieni leży na polu, w górach, a jednak Pan Jezus nie dał się skusić szatanowi. I dlatego na chleb nie tylko, że musimy pracować, ale chleb przede wszystkim jest po to nam dany, żebyśmy się pożywili. Każdy z nas, jak tylko potrafi, musi sam wypracować chleb, który służy mu na pokarm. Nie ma co się dawać szatanowi. Nie. Kamień odrzucamy, zostaje tylko chleb. Bliskie jest Królestwo Boże.